Wyobraź sobie, że wkraczasz do oświetlonej pochodniami sali balsamowania w starożytnym Egipcie. Powietrze jest gęste od kadzideł, a ciszę przerywa jedynie zgrzyt brązowych ostrzy na płycie przed tobą. Leży na niej sama królowa, ale rozkazy, które otrzymałeś, łamią każdą świętą zasadę, jaką kiedykolwiek znałeś. To nie jest zwykła mumifikacja, to pogwałcenie ciała i duszy, nakazane w imię bogów. To, czego zaraz się dowiesz, nie jest Egiptem z turystycznych broszur. Pod złotem i chwałą kryły się niepokojące zwyczaje seksualne, tak ekstremalne, tak zrytualizowane, że przez wieki historycy zamykali prawdę w skarbcach. Dziś otwieramy te skarbce, a to, co jest w środku, sprawi, że zakwestionujesz wszystko, co myślałeś, że wiesz o starożytnym świecie. Gdy większość ludzi myśli o starożytnym Egipcie, ich myśli biegną ku lśniącym skarbom, strzelistym piramidom i spokojnym, enigmatycznym twarzom faraonów wykutym w kamieniu. Podręczniki i filmy dokumentalne przedstawiają cywilizację porządku, piękna i boskiego królestwa, gdzie bogowie chodzili obok ludzi, a Nil niósł życie na pustynię. Lecz pod tym wypolerowanym obrazem istniała rzeczywistość o wiele bardziej skomplikowana i nieskończenie bardziej niepokojąca. Przez 3000 lat Egipt rozwijał się w oparciu o system wierzeń, który tak całkowicie łączył seksualność z boskością, że nie istniała wyraźna granica między kultem, władzą polityczną a życiem intymnym. Dla starożytnych Egipcjan seks nie był po prostu prywatnym aktem między dwojgiem ludzi. Był kosmiczną mocą, siłą, która mogła błogosławić lub przeklinać ziemię, sprowadzać powodzie lub suszę, leczyć chorych lub rozprzestrzeniać zarazę. Im bardziej zrozumiesz ten światopogląd, tym bardziej zdasz sobie sprawę, że stworzył on zwyczaje tak niepokojące, że późniejsze pokolenia, zwłaszcza Wiktorianie, którzy odkryli ich szczątki, dołożyły niezwykłych starań, aby ukryć je przed opinią publiczną. To nie były odosobnione incydenty ani tajne perwersje kilku jednostek. Były one systemowe, wplecione w samą strukturę społeczeństwa, od Złotego Tronu po najskromniejszą wiejską chatę. Faraon jako boskie naczynie, w ideologii starożytnego Egiptu faraon nie był jedynie królem. Był żywym wcieleniem Horusa, boga sokoła, a po śmierci stawał się Ozyrysem, panem zaświatów. Ta podwójna tożsamość oznaczała, że seksualna witalność władcy była uważana za bezpośrednio związaną ze zdrowiem samego królestwa. Jeśli faraon potrafił odprawiać święte rytuały intymności z mocą i precyzją, Nil wylewał, plony obradzały, a wrogowie Egiptu byli pokonywani. Porażka w tym boskim obowiązku była czymś więcej niż osobistym zażenowaniem. Była kosmiczną katastrofą, która mogła sprowadzić głód, zarazę lub inwazję. W rezultacie dwór królewski żył pod ogromną i nieustanną presją, by udowodnić swoją sprawność seksualną przed bogami i ludem.
Presja ta nie ciążyła tylko na samym faraonie. Obejmowała jego żony, konkubiny, dzieci, a nawet niektórych członków kapłaństwa. Każdy intymny akt mógł stać się publicznym wydarzeniem ceremonialnym, naładowanym religijnym symbolizmem i politycznymi konsekwencjami. Pozostawione teksty i obrazy, choć mocno cenzurowane przez współczesne oczy, oferują kuszące i niepokojące przebłyski tych praktyk. Na reliefach świątynnych, niepokazywanych turystom, znajdujemy przedstawienia rytualnego stosunku między władcą a arcykapłanką, reprezentującą boginię Hathor lub Izydę. Wierzono, że takie ceremonie odnawiają boski porządek wszechświata. Ale nie zawsze kończyły się na symbolicznej reprezentacji. Niektóre rytuały obejmowały rzeczywiste akty seksualne, wykonywane przed starannie dobranymi świadkami, zazwyczaj członkami elity kapłańskiej, którzy później poświadczali moc faraona w oficjalnych zapiskach. Podczas takich świąt akty te miały miejsce w specjalnie zbudowanych komnatach świątynnych, których ściany były pokryte scenami tak dosłownymi, że gdy XIX-wieczni archeolodzy je odkryli, albo niszczyli rzeźby, albo całkowicie zamykali pomieszczenia. Uzasadnienie tych ceremonii było ujęte w kategoriach religijnych, ale efektem była normalizacja, a nawet gloryfikacja seksualnego spektaklu jako narzędzia rządzenia. To w tym środowisku kształtowały się bardziej prywatne, lecz nie mniej niepokojące zwyczaje. Grobowce królewskie i dobra grobowe ujawniają obsesję na punkcie zachowania funkcji seksualnych w zaświatach. Amulety w kształcie genitaliów umieszczano w bandaży mumii, a zwoje papirusu opisywały zaklęcia, jak zapewnić zmarłemu możliwość intymnego funkcjonowania w następnym świecie. W przypadku niektórych osób o wysokim statusie balsamiści otrzymywali instrukcje, aby modyfikować ciało w sposób mający na celu udoskonalenie jego formy seksualnej. Modyfikacje te mogły obejmować powiększenie lub zmianę genitaliów, a także nakładanie aromatycznych żywic, które miały zachować męskość. Choć niektóre z tych zmian dokonywano po śmierci, pisemne zapiski sugerują, że podobne zabiegi czasami wykonywano na żywych, co zaciera granicę między rytualnym oddaniem a naruszeniem cielesności. Związek między seksualnością a obowiązkiem religijnym miał również głęboki i często tragiczny wpływ na dzieci urodzone w elitarnych domach. Inskrypcje i papirusy instruktażowe wskazują, że niektóre dzieci były od najmłodszych lat przeznaczane do służby świątynnej, nie tylko jako śpiewacy, tancerze czy skrybowie, ale jako uczestnicy świętych rytuałów obejmujących wcielanie boskiego zjednoczenia. Dla egipskiego umysłu religijnego te dzieci nie były ofiarami, były naczyniami bogów, wybranymi ze względu na swoją czystość i szkolonymi do pełnienia ról, które miały rzekomo utrzymywać kosmiczną równowagę.
Jednak z nowoczesnej perspektywy to szkolenie, obejmujące kondycjonowanie fizyczne, zrytualizowaną intymność i warunkowanie psychologiczne, zostałoby uznane za formę systemowego nadużycia. Tożsamość, ciało i przyszłość dziecka były pochłaniane przez machinę religii państwowej, bez możliwości odmowy. Cenzura i dowody archeologiczne. Zapis archeologiczny jest pełen luk, miejsc, gdzie podejrzewa się, że najbardziej odkrywcze dowody zostały celowo usunięte. Wiktoriańscy odkrywcy, skonfrontowani z dosłownymi papirusami lub artefaktami przedstawiającymi zwyczaje seksualne wykraczające poza granice ich moralnego komfortu, często niszczyli to, co znaleźli. Niektóre z tych przedmiotów zostały ukryte w prywatnych kolekcjach największych muzeów, dostępnych tylko dla wybranych uczonych na podstawie ścisłych umów o poufności. W rezultacie nasz obraz egipskiej seksualności został ukształtowany w równym stopniu przez to, co zostało ukryte, jak i przez to, co zostało zachowane. Nieliczne fragmenty, które wyszły na jaw, opowiadają spójną historię. W starożytnym Egipcie zwyczaje seksualne nie były po prostu tolerowane czy akceptowane. Zostały wyniesione na najwyższy poziom świętego obowiązku, a czyniąc to, przekroczyły granice, których współczesna wrażliwość nie może zignorować. Aby w pełni pojąć zakres tych zwyczajów, trzeba wyobrazić sobie życie w świecie, w którym intymność i boskość były jednym i tym samym, gdzie odmowa udziału w rytuale seksualnym mogła być postrzegana jako akt zdrady wobec bogów. A twoje ciało, od narodzin do śmierci, nigdy nie było w pełni twoje. Był to świat, w którym władza była odgrywana poprzez najbardziej osobiste akty, a te akty były obserwowane, rejestrowane i oceniane według standardów boskiej konieczności. W takim społeczeństwie najbardziej prywatne aspekty życia stały się narzędziami kontroli politycznej i legitymacji religijnej, tworząc system, który utrwalał się przez wieki, przekazując traumę i tradycje z pokolenia na pokolenie. Seksualność jako spektakl państwowy. Gdy cywilizacja Egiptu osiągnęła szczyt swojej potęgi, związek między ekspresją seksualną a władzą religijną ewoluował w rozległy, ściśle kontrolowany system, który dotykał każdego poziomu społeczeństwa. Nie była to kultura, w której takie akty były ograniczone do prywatności domów lub dyskrecji kochanków. Zamiast tego seksualność funkcjonowała jako widoczny, ustrukturyzowany spektakl, wpleciony w festiwale, obrzędy i kalendarz polityczny, z intensywnością, która zadziwiała nawet współczesnych gości z innych krain. Inskrypcje świątynne z Karnaku, Luksoru i Edfu, w większości ukryte przed publicznością w zamkniętych skarbcach muzealnych, ujawniają skomplikowane ceremonie, w których zjednoczenie bogów i bogiń było fizycznie odgrywane przez ludzkich przedstawicieli, wybieranych spośród najwyższych rangą arystokracji.
Przedstawiciele ci byli często wybierani nie tylko ze względu na swoje oddanie czy pobożność, ale także ze względu na swoje piękno fizyczne, płodność i w niektórych przypadkach zdolność do wytrzymania godzin ceremonialnego pokazu bez zachwiania. Ta wytrzymałość nie była symboliczna. Wiele rytuałów wymagało przedłużonych, intymnych aktów przed starannie ustawionymi świadkami, często innymi kapłanami lub członkami rodziny królewskiej, którzy później zapisywali swoje obserwacje jako świadectwo, że wola boska została zaspokojona. Przekonanie leżące u podstaw takich aktów było zwodniczo proste, a jednak nieskończenie dalekosiężne. Energia seksualna była energią boską, a jej właściwe ukierunkowanie oznaczało utrzymanie równowagi kosmosu. W egipskim światopoglądzie każdy orgazm był małym odtworzeniem pierwotnego aktu stworzenia, kiedy Bóg Atum powołał świat do istnienia poprzez własne nasienie. Doświadczanie przyjemności w świętym kontekście nie było więc pobłażaniem sobie, ale służbą bogom. Jednakże ponieważ istoty ludzkie były niedoskonałymi naczyniami, akty te były owinięte w złożone warstwy treningu, rytualnego oczyszczenia i symbolicznych ram, aby zapewnić, że były godnymi ofiarami. Uczestnicy przechodzili dni postu, namaszczania i recytacji określonych hymnów przed podjęciem jakiegokolwiek aktu fizycznego, wzmacniając ideę, że ich ciała były jedynie instrumentami dla boskości, a nie ich własnością. Ten sposób myślenia był szczególnie niebezpieczny dla tych, którzy urodzili się w systemie, zwłaszcza dla dzieci elity, ponieważ usuwał wszelkie pojęcie osobistej autonomii. Odmowa była nie do pomyślenia, nie tylko z powodu presji społecznej, ale dlatego, że wierzono, iż sama stabilność wszechświata Egiptu jest zagrożona. To tutaj archeologiczne milczenie staje się najbardziej wymowne. Na początku XX wieku, kiedy obrazowanie radiograficzne po raz pierwszy pozwoliło badaczom studiować zmumifikowane szczątki bez ich całkowitego odwijania, pojawił się niepokojący wzorzec. Kilka królewskich i wysokiej rangi mumii wykazywało celowe zmiany w genitaliach, często wykonywane z chirurgiczną precyzją. Nie były to przypadkowe okaleczenia spowodowane rozkładem czy wypadkiem, ale celowe modyfikacje wykonane wkrótce po śmierci, zgodne ze znanymi praktykami balsamowania. Niektóre mumie wydawały się być wzmocnione, ich okolice genitalne wypełnione żywicami lub sztucznymi strukturami, mającymi na celu zachowanie wyidealizowanej formy w zaświatach. Innym brakowało tych organów całkowicie. Powody, według niektórych tekstów religijnych, były związane z przygotowaniem zmarłego do określonej roli w następnym świecie, takiej jak wieczna służba bóstwu lub gotowość do zjednoczenia z boskim partnerem.
Co bardziej niepokojące, niektóre szczątki szkieletowe wykazują oznaki podobnych zabiegów wykonanych na żywych, na co wskazuje gojenie się kości i urazy tkanek zgodne z operacjami przedśmiertnymi. Implikacje tych dowodów są głębokie i zmuszają nas do rozważenia, że najbardziej niepokojące zwyczaje starożytnego Egiptu mogły być jeszcze bardziej inwazyjne niż ceremonie zapisane w sztuce świątynnej. Jeśli modyfikacja seksualna mogła być usprawiedliwiona jako akt przygotowania religijnego, to mogła być również narzucona każdemu, kogo uznano za niezbędnego do celów boskich, niezależnie od jego osobistej woli. Władza, jaką to dawało kapłaństwu i elicie rządzącej, była ogromna. Mogli rościć sobie prawo do dyktowania nie tylko tego, jak jednostki zachowywały się w życiu, ale także jak ich ciała będą traktowane po śmierci, zapewniając, że lojalność wobec systemu wykraczała poza grób. Festiwal upojenia spośród wszystkich obrzędów i zwyczajów, które zacierały granice między sakrum a intymnością w starożytnym Egipcie, żaden nie dorównywał skalą i niepohamowanym chaosem wielkiemu festiwalowi poświęconemu bogini Hathor w jej bardziej pierwotnym, pijanym aspekcie. Nie była to prywatna ceremonia odprawiana w ukrytych komnatach świątyni, ani uroczysty obrzęd obserwowany tylko przez kapłanów i skrybów. Była to publiczna erupcja, która ogarniała całe miasta, wciągając zarówno chłopów, jak i arystokratów w zbiorowy szał, który mógł trwać całymi dniami. Znany w późniejszych pismach jako Festiwal Upojenia, miał swoje korzenie w jednym z najstarszych i najpotężniejszych mitów Egiptu. Historii o tym, jak dzika lwica bogini Zekmet, wysłana przez boga słońca Ra, aby ukarać ludzkość, stała się tak krwiożercza, że prawie zniszczyła całe życie. Aby powstrzymać jej szał, bogowie uwarzyli ogromne ilości piwa zabarwionego czerwoną ochrą, aby przypominało krew, której pragnęła. Sekhmet wypiła je, wierząc, że to krew jej wrogów, i zapadła w odrętwienie, które przemieniło ją w łagodniejszą, bardziej opiekuńczą boginię Hathor. To właśnie tę transformację z żądzy krwi w pijacką ekstazę festiwal starał się odtwarzać każdego roku. Z czasem jednak upamiętnienie to zaczęło żyć własnym życiem, porzucając wszelkie ograniczenia i stając się jednym z najbardziej nieokiełznanych pokazów zrytualizowanej seksualności, jakie starożytny świat kiedykolwiek widział. Gdy nadszedł wyznaczony dzień, ulice wypełniały się tłumami ubranymi w najlepsze lniane szaty, ciała pomalowane misternymi wzorami, a oczy obrysowane ciężkim węglem. Ale gdy pierwsze ofiary z piwa zostały wylane, a muzyka zaczęła narastać, atmosfera zmieniła się z czci w porzucenie, a prawdziwa natura festiwalu ujawniła się.
Od momentu, gdy odurzające substancje zaczęły działać, normalne hierarchie społeczne upadały. Panowie i niewolnicy pili z tych samych dzbanów, tańczyli razem na otwartej przestrzeni i angażowali się w intymne akty na oczach publiczności. Mężatki wymykały się ze swoich domów, aby dołączyć do nieznajomych w zacienionych dziedzińcach, podczas gdy mężczyźni rywalizowali o uwagę tancerek świątynnych. Tereny festiwalowe stawały się ogromną sceną, gdzie każde pragnienie mogło zostać zrealizowane bez obawy przed karą, ponieważ wierzono, że w tych dniach boskiego opętania wszystkie czyny są uświęcone błogosławieństwem Hathor. Dzieci, które w innych społeczeństwach mogłyby być chronione przed takimi pokazami, były zamiast tego wciągane w ten nurt, obserwując, a nawet uczestnicząc w rytuałach jako część ich rzekomej inicjacji w tajemnice bogini. Ekscesy festiwalu nie ograniczały się do pobłażania seksualnego. Ten sam stan szału, który ośmielał ludzi do szukania przyjemności, uwalniał również akty przemocy, które były podobnie usprawiedliwiane jako ofiary dla bogini. Gryzienie, drapanie i inne formy uszkodzeń ciała były postrzegane jako znaki łaski od boskości. Niektórzy uczestnicy z dumą nosili świeże rany jako dowód, że Hathor dotknęła ich poprzez ciało innego celebransa. W najbardziej ekstremalnych przypadkach ludzie umierali z powodu obrażeń wewnętrznych odniesionych podczas bardziej brutalnych spotkań lub byli tratowani przez tłum. Kapłani interpretowali te śmierci jako formę świętej ofiary, cenę zapłaconą za odnowienie kosmicznej równowagi. Dla elity rządzącej festiwal służył wielu celom, poza jego religijnym uzasadnieniem. Działał jako zawór bezpieczeństwa dla sztywnej, hierarchicznej struktury społeczeństwa egipskiego, pozwalając niższym klasom doświadczyć choćby na krótko wolności. Ta tymczasowa zapaść porządku dawała iluzję wyzwolenia, ale była starannie zarządzana, aby zapewnić, że po zakończeniu festiwalu stare hierarchie mogły zostać przywrócone bez oporu. W ten sposób najbardziej niepokojące zwyczaje seksualne festiwalu były nie tylko tolerowane, ale aktywnie organizowane przez państwo, a ich energia wykorzystywana do wzmocnienia kontroli politycznej. Zderzenie z obcymi kulturami, gdy mijały wieki, a pozycja Egiptu w starożytnym świecie ulegała zmianie, niepokojące zwyczaje seksualne, które kiedyś były celebrowane jako kluczowe dla kosmicznej harmonii, zaczęły napotykać wyzwania ze strony obcych władców, których własne tradycje były głęboko sprzeczne ze świętą zmysłowością Egiptu. Przybycie dynastii Ptolemeuszy, greckich władców, którzy odziedziczyli tron egipski po podbojach Aleksandra Wielkiego, zapoczątkowało delikatne i często niestabilne negocjacje między dwoma światami.
Grecy podziwiali starożytność Egiptu, jego monumentalną architekturę i bogactwo tradycji religijnych, ale byli zaniepokojeni, a nawet odpychani otwartym połączeniem seksualności z kultem boskim. W ich śródziemnomorskim światopoglądzie pewne obrzędy lepiej było pozostawić w sferze metafory lub ograniczyć do prywatnych inicjacji, a nie odgrywać na publicznych placach czy dziedzińcach świątynnych. Jednak aby skutecznie rządzić Egiptem, Ptolemeusze musieli przedstawiać się nie jako obcy zdobywcy, ale jako prawowici następcy dziedzictwa faraonów, co oznaczało udział w przynajmniej niektórych rytuałach, które egipskie kapłaństwo uważało za niezbędne do utrzymania Maat, świętej równowagi wszechświata. Stworzyło to paradoks, w którym greccy monarchowie czuli się zmuszeni do sponsorowania ceremonii, które osobiście uważali za skandaliczne. Kiedy Rzym rozszerzył swoją władzę nad Egiptem, to napięcie osiągnęło punkt krytyczny. Rzymscy urzędnicy, wykształceni w języku prawa i porządku, postrzegali egipskie festiwale seksualne i praktyki rytualne nie jako urocze różnice kulturowe, ale jako symptomy moralnego zepsucia. Idea, że publiczne orgie, przemoc seksualna i zrytualizowane upojenie mogą być aktami kultu, była dla rzymskiego umysłu zarówno barbarzyńska, jak i politycznie niebezpieczna. Oktawian August po formalnym zaanektowaniu Egiptu w 30 roku przed naszą erą nie tracił czasu na rozpoczęcie programu reform religijnych, który sprowadzał się do systematycznego tłumienia starych zwyczajów. Świątynie znane z goszczenia bardziej dosłownych obrzędów zostały zamknięte lub ponownie poświęcone bóstwom przyjaznym Rzymowi, a kapłani, niechętni do adaptacji, zostali usunięci ze stanowisk, zesłani na wygnanie lub straceni. Festiwale publiczne zostały pozbawione swoich najbardziej jawnych elementów seksualnych, zastąpione starannie choreografowanymi procesjami, które podkreślały pobożność, lojalność wobec Rzymu i wielkość porządku imperialnego. Jednak nawet gdy publiczne oblicze egipskiej religii zostało przekształcone, wiele ze starego systemu wycofało się w cień. Pewne rodziny kapłańskie kontynuowały prowadzenie zmodyfikowanych wersji starożytnych obrzędów w tajemnicy. Tłumienie nie tyle wymazało te zwyczaje, co zepchnęło je głębiej do podziemia, gdzie nadal kształtowały pamięć kulturową Egiptu na długo po tym, jak imperium, które próbowało je zgasić, rozpadło się w pył. Nowoczesne ukrywanie prawdy, kiedy starożytne egipskie świątynie w końcu zamilkły, a ostatni z kapłanów zniknął w mrokach dziejów, mogłoby się wydawać, że najbardziej niepokojące zwyczaje seksualne tej cywilizacji zostały na zawsze pogrzebane w ruchomych piaskach. Jednak ich ponowne odkrycie w XVIII i XIX wieku nie przyniosło pełnej prawdy na światło dzienne. Zamiast tego rozpoczął się drugi i równie celowy akt ukrywania, nie przez egipskich kapłanów strzegących świętej wiedzy, ale przez europejskich archeologów, kuratorów muzeów i uczonych, którzy stanęli twarzą w twarz z dowodami tak dosłownymi, tak sprzecznymi z ich własnymi kodeksami moralnymi, że wybrali tłumienie zamiast objawienia.
W epoce imperium, kiedy mocarstwa europejskie postrzegały siebie jako strażników cywilizacji, idea, że jedna z najbardziej podziwianych starożytnych kultur świata tak głęboko splatała swoją religię z rytuałem seksualnym, nie była narracją, którą chcieli przedstawić publiczności. Chwała Egiptu miała być marmurowymi posągami, złotymi maskami pośmiertnymi i uporządkowanymi inskrypcjami hieroglificznymi, a nie ścianami świątyń pokrytymi intymnymi scenami czy zmumifikowanymi szczątkami, noszącymi ślady rytualnych modyfikacji. Auguste Mariette, założyciel egipskiej służby starożytności, po cichu przenosił artefakty o tematyce seksualnej do zamkniętych magazynów, etykietując je pod niewinnymi kategoriami, takimi jak różna ceramika lub fragment dekoracyjny. Z czasem ta kultura dyskrecji utrwaliła się jako polityka, a główne instytucje, takie jak British Museum i Louvre, tworzyły prywatne gabinety, dostępne tylko dla wybranych męskich uczonych. Cenzura nie ograniczała się do obiektów fizycznych. Tłumaczenie starożytnych tekstów było podobnie oczyszczane, a dosłowne fragmenty albo łagodzono w niejasne eufemizmy, albo całkowicie pomijano. Uzasadnienie było zawsze to samo. Opinia publiczna nie była gotowa, by dowiedzieć się, że życie religijne Egiptu było przesiąknięte praktykami, które nowoczesny Zachód uważał za obsceniczne. Czyniąc to, nie tylko chronili wiktoriańską wrażliwość, przepisywali historyczny zapis na nowo. Koszt tego długiego milczenia był ogromny. Wymazując lub bagatelizując wymiar seksualny religii i polityki Egiptu, historycy zaciemnili sposoby, w jakie władza może osadzić się w najbardziej intymnych aspektach ludzkiego życia. Dziś dziedzictwo tych zwyczajów pozostaje na marginesach egiptologii, w przypisach prac naukowych, w nieotwartych skrzyniach w piwnicach muzeów i w szeptanych rozmowach przewodników, którzy znają historie zbyt niebezpieczne, by opowiadać je przed grupami turystów. Współczesna nauka, mniej skrępowana wiktoriańską moralnością, zaczęła na nowo badać dowody, składając fragmenty w obraz, który jest jednocześnie bogatszy i mroczniejszy niż ten, który XIX wiek pozwolił światu zobaczyć. Ostatecznie, najbardziej niepokojące zwyczaje seksualne starożytnego Egiptu to nie tylko historyczna ciekawostka. Są przypomnieniem tego, jak łatwo wiara może być użyta do usprawiedliwienia dominacji, jak religia może uświęcać wyzysk i jak samo ludzkie ciało może zostać przekształcone w instrument kontroli politycznej i kosmicznej. Odkrycie tych prawd to spojrzenie prosto w twarz władzy, starożytnej, trwałej i niepokojąco znajomej.